Cześć, nazywam się Magda Dzikowska-Wilk, a to jest podcast Finansowy Flow. W tym podcaście dzielę się wiedzą z zakresu finansów, produktywności i tego, jak przejść do działania. Chciałam zacząć od podziękowania, że jesteś i słuchasz. Podcast jest na Spotify, Apple i YouTube i widzę, że coraz więcej osób go słucha. To jest niesamowicie motywujące do tworzenia kolejnych odcinków. Także dziękuję, że jesteś i ruszam z odcinkiem. Zauważyłam, że sporo pytań i rozkmin, które ja mam, znajomi mają i może ty też masz, można bardzo uprościć, jeśli poświęci się chwilę czasu na ustawienie sobie w głowie kilku podstawowych kwestii. Podam najpierw kilka praktycznych przykładów, może trochę z innych obszarów, żeby było łatwiej zrozumieć, o co mi chodzi. Na przykład klucze. Można klucze trzymać w jednym miejscu albo gdzie popadnie. No i jeśli wybieram się rano i nie wiem nigdy, gdzie moje klucze są, no to oczywiście będę biegać w chaosie jakieś 10 minut, zanim mi się przypomni, w której torebce je zostawiłam. Ale mogę też zdecydować, że schowam te klucze do jednej szuflady, zawsze będę je tam odkładać po przyjściu do domu i dzięki temu, jak wychodzę, no to zawsze mogę je szybko znaleźć. Albo na przykład apka z przepisami. Kiedyś miałam tak, że miałam po prostu screenshoty w telefonie, jakieś zapisane strony w polubionych w Google, w jakichś tam folderach. No miałam to, nie wiem, w 3, 4 różnych miejscach, więc jak potrzebowałam jakiegoś przepisu, no to nigdy nie wiedziałam, gdzie jest. No i któregoś dnia siadłam, poświęciłam ten czas, znalazłam sobie apkę na gromadzenie przepisów i wszystko zaczęłam wpisywać tam. I dzięki temu teraz, jak potrzebuję jakiegoś przepisu, no to wiem po prostu, gdzie on jest. I to jest taka, no można powiedzieć, prosta rzecz, ale która sprawia, że moje codzienne życie jest w jakimś sensie łatwiejsze. I to były takie praktyczno-domowe przykłady, ale to samo podejście można zastosować do takich mniej materialnych zagadnień, czyli tego, jak sobie ułożyć rzeczy w głowie, żeby potem czy decyzja, czy właściwie całe życie wydawały się prostsze. Ograniczyłam się tutaj do 3 najważniejszych punktów, żeby się nie rozgadywać i żeby też wybrać te, które moim zdaniem mają największe znaczenie. Ostatni z tych punktów to jest moje najnowsze odkrycie, więc nim się bardzo chętnie podzielę. No to zacznę od pierwszego punktu, czyli od wartości. Po co mi są wartości? Dla mnie to jest taki kompas. Ja dzięki temu wiem, co ja chcę i gdzie ja zmierzam. I jak poświęciłam właściwie ten czas na to, żeby ustalić, jakie są moje wartości, dzięki temu masa innych decyzji w życiu się po prostu upraszcza. No bo powiedzmy, że nie wiem, spotykam się z partnerem. No i zastanawiam się, czy to jest partner dla mnie. Najprościej jest to sprawdzić, zastanawiając się, czy moje wartości i jego wartości się pokrywają. Bo jeśli mamy zupełnie różne wartości, no to to nie będzie udany i długoterminowy związek.
Tak samo, kiedy szukam nowej pracy. No i jestem już, powiedzmy, w tym dobrym miejscu, to znaczy jestem już z nową ofertą w ręku i zastanawiam się, czy ją przyjąć, czy nie, czy odejść ze starego miejsca pracy, czy nie. No i jeśli ja wiem, jakie są moje wartości, czym ja się chcę kierować w życiu, to tego typu decyzje naprawdę robią się banalnie proste. Naprawdę nie muszę się nad tym w ogóle zastanawiać, to jest niejako oczywiste, ta decyzja od razu pojawia się we mnie, no bo ja wiem, czego szukam. To samo podejście mogę potem zastosować do właściwie każdego dowolnego obszaru w życiu. Wszędzie tam, gdzie muszę coś wybrać, co robię, a czego nie robię, wartości mi pomagają w tym, bo no wiem od razu, co jest dla mnie ważne. A to jest specjalnie <laughs> dosyć ważny punkt dla mnie, bo ja jestem tym typem osoby, która naprawdę chce robić wszystko. Ja chcę lecieć na Majorkę, żeby zabalować, ja chcę zabrać dzieci na basen, ja chcę pojechać i zaszyć się w domku w górach, nie wiem, wejść z siostrą na Śnieżkę. Ja bym najchętniej zrobiła wszystko, ale się nie da. Prawda jest też taka, że są ograniczone zasoby. I pieniądze, i czas to nie są niewyczerpane zasoby, z których ja mogę korzystać, więc będę musiała coś wybrać. No i na co dzień podejmujemy ciągle mnóstwo tych decyzji, czy wybrać A, czy wybrać B, czy wybrać C. I mając ten wewnętrzny kompas, po prostu jest łatwiej wybrać. I oszczędzam czas, i życie się robi prostsze. I też taki aspekt związany z tym wybieraniem, czyli to poczucie straty. No bo prawda jest taka, że wybieranie jednej rzeczy to tak naprawdę odrzucanie tych 10 wszystkich, których nie wybrałam. I czasem wiąże się z tym taki żal, że no o, to też byłoby fajne, o, bo to też byłoby fajne zrobić to i tamto. A jeśli ja wiem, że ja wybrałam A, a nie wybrałam B i C, bo takie mam wartości i to bardziej do mnie pasuje, to to poczucie żalu czy tam smutku z tego tytułu, że nie wybrałam tamtych pozostałych rzeczy, po prostu się zmniejsza. Więc ja zmniejszam uczucie smutku i jednocześnie zwiększam moje szczęście. To szczęście rozumiane jako taki dobrostan długoterminowy, nie że taka euforia, że wow, coś tam, ale ja czuję po tym, jak zrobiłam kilka lat temu to ćwiczenie z tymi wartościami, ja naprawdę czuję się pewniej w moich wyborach i autentycznie odczuwam większą satysfakcję i radość z życia i zauważam, ile mniej się miotam, podejmując różne decyzje. Więc ten punkt jest jako pierwszy, bo moim zdaniem to jest podstawa, żeby w ogóle ruszyć. Ale przechodzę do drugiego punktu. A drugi punkt to, żeby mieć wywalone na opinie innych. Ja bym użyła innego słowa, ale wiem, że niektórzy z Was słuchają tego podcastu przy dzieciach, więc używam słowa wywalone, ale sobie podstawcie takie, jakie Wam pasuje. Dlaczego ja umieściłam ten punkt i dlaczego ja uważam, że to jest tak niesamowicie ważne, żeby się nie przejmować?
Bo jeśli się przejmujesz, to znaczy, że inni w jakiś sposób wpływają na twoje decyzje. Czyli zaburzają ci ten kompas, który ty sobie już ustawiłaś w punkcie pierwszym. Bo ty intuicyjnie wiesz, co jest dla ciebie dobre. Ty wiesz, co ty chcesz w życiu zrobić. Ale jednak gdzieś tam czujesz, ale może ktoś nie będzie zadowolony, ojejku, ale ludzie będą krytykować. Jest takie super zdanie, które ja uwielbiam. Nie można się sugerować tym, co myślą inni ludzie, bo innych ludzi jest za dużo i każdy myśli coś innego. To jest piękne, proste i prawdziwe. I jak się nie nauczysz olewać tych opinii innych ludzi, to długoterminowo ciągle będziesz nieszczęśliwy, bo ciągle będziesz się przejmować tym, że inni mają na temat twojego życia jakąś tam opinię. A prawda jest taka, że nie ma jednej ścieżki, którą wszyscy ludzie na świecie ci zaakceptują i będą ci bili brawo, że wow, no teraz to już rozpykałeś życie, bo po prostu wybrałeś najlepszą możliwą opcję. Prawda jest taka, że przez życie można przejść różnymi ścieżkami. Jest ścieżka A, B, C. Jeśli pójdziesz ścieżką A, no to ludzie ze ścieżki A będą ci przybijać piątki, ale ludzie, którzy poszli ścieżką B i C, będą cię krytykować i będą mówić, nie no, co ty w ogóle robisz ze swoim życiem, no ja bym tak nie mogła, sorry. Jeśli z kolei stwierdzisz, no nie no, tyle ludzi krytykuje tą ścieżkę A, to może ja wezmę ścieżkę B. No domyślasz się, co się stanie, prawda? Pójdziesz ścieżką B, ludzie, którzy również idą ścieżką B, będą ci mówić super robota, ale ludzie ze ścieżki A i ze ścieżki C będą kręcić nosem, mówią, wiesz co, ty się może zastanów, co ty robisz ze swoim życiem. Więc jeśli masz gdzieś w sobie to przekonanie, że da się przeżyć życie tak, żeby inni ludzie byli z ciebie zadowoleni, to od razu jakby porzuć tą myśl. To jest <laughs> niemożliwy do zrealizowania pomysł. Odpuść, olej i po prostu rób to, co chcesz. Kto ma narzekać, i tak będzie narzekać. Ktoś, kto jest w swoim własnym życiu szczęśliwy, jest zbyt zajęty, żeby się interesować twoim życiem i żeby krytykować twoje życie. A jeśli ktoś krytykuje twoje życie, no to albo naprawdę się nudzi, albo ty realizujesz marzenia, które gdzieś tam ukryte ma ta osoba i tą osobę zabolało, kiedy zobaczył, że ty realizujesz te marzenia. Więc ja bym się nie przejmowała tym, co mówią inni ludzie, bo to bardzo często jest o nich i o tym, co oni myślą o świecie, a nie o tobie. Są oczywiście wyjątki od tej zasady. No, jak masz historię wiązania się z nieadekwatnymi partnerami i przyjaciółka ci to mówi, że słuchaj, to znowu jest ten sam typ, jakby daj spokój, nie? Ile można się z tymi samymi facetami umawiać? No, to może faktycznie przyjaciółka nie zazdrości ci tego Michała czy Janka. Może to jest jedna z tych nielicznych sytuacji, kiedy faktycznie warto zasugerować się opinią innych i zastanowić się, ale umówmy się, tego typu sytuacji tak naprawdę jest w życiu dosyć mało, a bardzo dużo takich naszych lęków, czy zmieniania decyzji, czy niebycia pewnym odnośnie swojej decyzji, no właśnie wynika z tego, że za bardzo się po prostu przejmujemy.
No i trzeci punkt. O, mój ulubiony, czyli inni ludzie, na których możesz liczyć. Bez tego jest naprawdę <laughs> ciężej w życiu i to jest taki punkt, którego ja się sama uczę, bo ja mam ten vibe takiej Zosi Samosi, ja wszystko mogę sama, ja umiem sama. No i przez większość mojego życia myślałam, że to ja jestem taka świetna, ja jestem taka super, no bo jestem taka niezależna i daję radę. Serio, połowę życia tak już prawie przeszłam i to było tak totalnie bez sensu. Naprawdę nie o to chodzi. To właśnie jest sztuka, żeby umieć mądrze polegać na innych ludziach, żeby nabrać tego zaufania do innych ludzi i zobaczyć, jakie piękne rzeczy się wtedy dzieją, jak się rozszerza ten świat, ile możliwości się dodatkowych pojawia. Kiedy pojawia się to uczucie, nie jestem sama, nie jestem sam, inni ludzie mogą i chcą mnie wspierać w moich pomysłach na życie i można ich poprosić o pomoc. To jest naprawdę doskonałe uczucie i ja cały czas czuję tą różnicę, bo to jest dalej nowe dla mnie, żeby wchodzić z tym zaufaniem do innych ludzi. Więc jeśli ty też masz tę hiperniezależność gdzieś wdrukowaną, no to nie wiem, zastanów się, kogo w twoim <laughs> życiu nie było, tam gdzie powinien kiedyś w twojej przyszłości być. Przytul tą mniejszą, młodszą wersję siebie, przybij jej piątkę, powiedz, że spoko, już jest okej. I pomału ucz się ufać. Najpierw w tych małych sprawach, nie musisz się od razu rzucać na głęboką wodę. Sprawdzaj, zobacz, jak to wychodzi, poszerzaj, poszerzaj i stopniowo zauważysz, że świat się nie rozpada, kiedy ufasz innym ludziom i naprawdę nie muszę wszystkiego sama. Podsumowując, wartości i zaufanie do innych, tego chcę więcej. Sugerowanie się opinią innych, tego chcę mniej, czego sobie i tobie życzę. Dziękuję za twój czas. To jeden z najważniejszych zasobów, bo nieodzyskiwalny. Jest nas tutaj we Finansowym Flow coraz więcej, ale nadal to kameralne grono, więc jeśli coś Cię zaciekawiło, to napisz komentarz na Spotify, na YouTube, na Instagramie, gdzie lubisz. Ja chętnie odpiszę. Do usłyszenia!